Złote orły i pojazdy premium za darmo! Łapcie brata, łapcie siostrę, łapcie mamę, łapcie wszystkich i powiedzcie im o tym. No i materiał sponsorowany. Kowal się sprzeda! Okej, dobra, może i nie do końca za darmo, ale to też uczciwa cena. I no właśnie, jaka cena? Słuchajcie, jak widzicie tutaj to na ekranie, co tutaj macie, stronkę, to skontaktowała się ze mną ostatnio firma gamehag w sprawie materiału pokazującego właśnie tą stronkę, na którą teraz patrzymy. Wybaczcie, kamerkę mam tutaj, a ekran ze stroną mam tutaj, więc, więc nie będę wam patrzył prosto w oczy, jak będę wam to mówił. Mam nadzieję, że to nie problem. Yy, także powiem tak, no, yy, <laughs> że to nie jest pierwszy raz, kiedy ktoś ze mną się kontaktuje w sprawie zareklamowania czegoś. Yy, ale tym razem jest inaczej. Już wam tłumaczę dlaczego. Mianowicie z ciekawości otworzyłem właśnie stronę gamehag, żeby sprawdzić, co, co to w ogóle jest, o co chodzi i okazało się, że strona jest legit sto procent no scam i, i, i w ogóle takie tam. A skąd jestem tego pewny? No właśnie. Sprawdziłem stronkę osobiście i działa. Dostałem nagrodę, wszystko jest legit. Zresztą pokażę wam, mam na tyle punktów, że pokażę wam, yy, że, że te nagrody działają. No i yy, jak to działa ogólnie? Powiedzmy tak, yy, biorąc pod uwagę, że zgarniamy ze stronki zagranie w War Thundera punkty, które możemy później wymieniać na złote orły lub pojazdy premium, no to postanowiłem zapytać samych yy, gaijinów, samych tych tam u góry, co robią naszego War Thundera, czy wiedzą o tej stronie i uwaga, mamy zielone światło. To znaczy mamy sto procent pewności, sto procent legit, no scam. A teraz, jak to wszystko działa? No właśnie, kojarzycie zadania dzienne w War Thunderze? Aż to odpalę, momencik, odpalimy War Thunderę. Dobra, wracając do zadań dziennych, sorry, miałem delikatny problem z odpaleniem War Thundera, jak zawsze, oczywiście, nieważne. <laughs> Także y, kojarzycie zadania dzienne, które mamy tutaj, All Battle Task. Y, mamy na przykład Mammoth Hunting, czyli polowanie na ciężkie czołgi i musimy mieć pojazd powyżej trzeciej ery, przepraszam. Y, I musimy rozwalić y, ciężkie czołgi. Wtedy dostaniemy sto warbondsów i tam dwa tysiące srebrnych lwów, tak? I tutaj w tych sklepach tu mamy pięć poziomów tego sklepu. Przez cały miesiąc trzeba się męczyć i tutaj później za te warbondsy, no wybaczcie, ja już mam, ja już mam pozamykane to, yy, inaczej, to jest świeży miesiąc, się dopiero zaczął, więc nie mam tutaj jeszcze dostępnych, nie powykonywałem zbyt dużo tych zadań, ale za to można tutaj pojazdy premium pozgarniać, bo żeby to odebrać, trzeba mieć piąty poziom sklepu i nazbierane yy, na przykład trzy tysiące warbondsów. Także tu są wymagania, wymagania, jeszcze raz wymagania. Mamy określone maszyny premium, które można dostać. Nie ma nagrody z złotych orłów, nie można tych warbondsów za złote orły wymienić. Możemy co najwyżej wymienić to na skrzynkę Battle Trophy. Tak, i tutaj jest yy, sześć różnych pojazdów, które mogą nam wypaść. Później te pojazdy jako kupon możemy sprzedawać na rynku. Y, oczywiście rynek zabiera swoje parę groszy z tego wszystkiego, swój procent, jak sprzedamy od ceny. Później za te gaijin dolary, które mamy na koncie, można sobie tam kupić złote orły czy coś. Skomplikowane, niepotrzebnie skomplikowane. Ale i tak gramy w tego War Thundera, te zadania się same wykonują, może coś się czasem uda ugrać. No i właśnie, słuchajcie teraz. Skoro już o Warbondsach powiedziałem, tak? O tych, o tych cholernych zadaniach. Dobra, to skoro już o tym powiedziałem, to obczajcie to. Takie same zadania dzienne, znaczy, no dobra, nie takie same, ale na tej samej zasadzie zadań dziennych mamy na stronie gamehag. I teraz wrócimy do tej stronki. Zadania dzienne są dla różnych gier, o tym sobie powiem później, ale zakładamy konto yy, na Gamehagu, jeszcze tego nie róbcie, spokojnie, zaraz, zaraz wam powiem yy, co i jak. Yy, wystarczy w wyszukiwarce tutaj wpisać War Thunder. Wyskoczy nam zakładka gry, tutaj wybieramy, otwieramy grę War Thunder. I tutaj mamy u samej góry zadania dzienne. Na przykład zadanie numer jeden. Wygraj pięć bitew. Wykonaj, yy, mogę je wykonać i dostanę za to czterysta trzynaście yy, tych, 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 tych kamieni dusz. O tym też zaraz powiem, co są kamienie dusz. Yy, trzeba zrobić zrzut ekranu. To nie jest tak, że mamy tutaj połączone konto i to automatycznie wykrywa, że coś tam porobiliśmy w grze, tylko zrzut ekranu yy, musimy tutaj wkleić, tak jak widać. Zrób to dobrze, zrzut powinien przedstawiać cały ekran, a wykonane zadanie musi być dobrze widoczne. Wszelkie próby oszustwa będą karane odrzuceniem nagród oraz banem bez możliwości odwołania. I teraz tak, zróbmy screena w War Thunderze. Yy, gdzie tutaj się te bitwy sprawdzało? Victory, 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 victory. Pięć wygranych jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest. Więc robię sobie screena guzikiem print screen chyba. Wchodzimy do lokalizacji War Thundera. Wchodzimy sobie do pliku screenshots. Wyciągamy sobie tego screena. O, i F dwanaście i print screen robi screena. Okej, to tego nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że tak się zdarzy. Ale okej, mamy tego screena tutaj, nie? Na pulpicie. Widać na nim, że jest pięć zwycięstw. Nie piszę na stronie, że potrzebnych jest pięć zwycięstw pod rząd. Więc wybierz zrzut ekranu lub upuść go tutaj. Bam. Otwieramy. Pomyślnie wysłano zadanie do gry. Zadanie zostanie zweryfikowane w ciągu dwudziestu czterech godzin, czterdziestu ośmiu godzin, przepraszam. I w ciągu tych czterdziestu ośmiu godzin, jeżeli stwierdzą, ej, faktycznie wygrał pięć bitew i jest to na screenie dobrze, ładnie pokazane, to bam, moje konto zostanie doładowane w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. I dopiero wtedy drugie zadanie nam się odblokuje. Jak widzimy tutaj, na razie, za cztery wykonane zadania dostajemy tysiąc sześćset pięćdziesiąt kamieni dusz. Zaraz do tego wszystkiego przejdziemy. Wiem, że może trochę chaotycznie wyjdzie, przepraszam. Robię takie Takie przedstawienie czegoś po raz pierwszy, czegoś, co nie jest czołgiem lub samolotem. Oczywiście, tak jak wspomniała tutaj ta pani Misty, bodajże na tej stronce, nie można tymi screenami manipulować, znaczy dostaniecie permabana na swoje konto. No i właśnie, na GameHagu też musicie mieć konto, a link do jego założenia macie w opisie filmiku, pierwsze co się wyświetli pod filmikiem. I z tego mojego reflinku możecie to konto założyć. No i ponieważ strona, yy, stronie gamehag zależy na powitaniu was jak należy, po stworzeniu konta na stronie z tego reflinku pod filmikiem możecie użyć tego kodu, który tutaj teraz widzicie na ekranie. Jeżeli, jeżeli nie jestem pepegą, to wkleję go sobie ładnie między, między paluchy tutaj i będzie taki ładny. Wpisując ten kod na stronce dostaniecie jedną darmową skrzynię z moją nazwą. Ale oczywiście wszyscy wiemy, jacy są ludzie i że nadużywaliby tego mechanizmu, więc zanim będziecie mogli ją otworzyć, trzeba nazbierać na swoim koncie dwieście kamieni dusz. Jak widzieliście, pierwsze zadanie jest bardzo łatwe, dostajemy za nie czterysta trzynaście kamieni dusz. Za samo logowanie dzienne dostajemy po pięć kamieni dusz, także, także easy. Myślę, że to zadanie będzie łatwe. Wystarczy wygrać pięć bitew i wrzucić screena, że się wygrało pięć bitew, nie? Każdy sobie chyba z tym da radę prędzej czy później. Szczególnie, że nie ma tutaj określonego, na jakim battle ratingu trzeba te bitwy wygrać, na jakiej erze. Także wiecie. M dwadzieścia dwa. Albo na przykład bierzecie cały line-up Panzer dwa, jedziecie, rozpieprzacie cały team przeciwnika bez problemu. Gracie z czterema kolegami, robicie to w czwórkę z kolegami, wyjeżdżacie pełnym teamem jeden zero, robicie zadania i hulaj dusza piekła nie ma, nie? Przynajmniej to jeżeli chodzi o wygranie pięciu bitew. Jakie następne zadanie jest, to szczerze mówiąc sam jeszcze nie wiem, bo mi się jeszcze nie załadowało, tak? No i teraz dochodzimy... <laughs> To ktoś na Twitchu zafollowował akurat, ale już wyłączyłem alertboxa, yy, sorki. <laughs> Co to, co to są kamienie dusz? Może powiedzmy to tak. Yy, za wykonywanie zadań na stronie gamehag otrzymuje się właśnie te kamienie dusz. I jest to ich taka swoista waluta na tej stronie. Co ciekawe, nie trzeba grać tylko w War Thundera, żeby te kamienie na War Thunderowe nagrody yy, zgarnąć. Jak widzicie, tutaj już wam pokażę na głównej stronie. Gier różnych jest wiele róż-, różnych zadań. Wybierz system operacyjny swojego urządzenia mobilnego plus pięć kamieni dusz. Pobierz wtyczkę plus dwadzieścia kamieni dusz. War Thunder za wykonane zadanie otrzymasz, to jest o, o, to pierwsze zadanie. Yy, po wykonaniu tego zadania odblokujesz kolejny, za który otrzymasz aż sześćset sześćdziesiąt kamieni dusz. To jest jakiś total battle whatever, ale mamy na przykład od Gaijina jest tutaj też crossout, bo tak jak mówię, Gaijin współpracuje z tą stronką i wiedzą, co robią. Yy, wygrać piętnaście bitew w crossoutie, to jest pierwsze zadanie, jak widać jest określone jako dużo łatwiejsze. Yy, także yy, na przykład w takiego crossouta grając też zbieramy kamienie dusz. I to, na co wydamy kamienie dusz, to jest nasze osobiste widzimisię. To znaczy, możemy grać w crossouta, zbierać kamienie dusz, a później wejść do, na stronkę War Thunder, w sensie na zakładkę War Thundera tutaj w, Tutaj na stronie gamehag, wejść w zakładkę nagrody i jak widzicie, nagród jest dużo. Wiecie co, łatwiej chyba będzie tak, że wejdę w grę War Thunder tutaj najpierw, żeby, żeby móc to ładnie przedstawić. I P P G Internet jak zwykle pokazał, co potrafi. A shit boy! Akurat jak nagrywam materiał, konserwujecie stronę? Naprawdę? God damn it, no dobra, no nie ustalałem z nimi, kiedy będę ten materiał nagrywał. To wrócimy po przerwie technicznej. Okej, po paru minutach wróciło. <laughs> No, nie powiem, że nie jesteśmy jako gracze War Thundera przyzwyczajeni do takich sytuacji. E, także, także luz, nic się nie stało. Jak widać, tutaj pierwsze zadanie, oczekuję na weryfikację już moje. Ale my jesteśmy na tej głównej stronie War Thundera yy, na portalu gamehag. Przechodzimy do zakładki nagrody i patrzcie na to. Tysiące yy, kamieni dusz, pięćset orełów. Uwaga, jak wam brakuje srebrnych lwów, to też można je za kamienie dusz wymienić. Nie, inaczej, kamienie dusz za srebrne, srebrne lwy, tak? Ale są też pojazdy premium, na przykład tak jak widzicie. Mamy, no ten akurat jest słabiutki, nie? To jest pierwszej rangi brytyjskiej, A trzynaście M K dwa, ale mamy tutaj Cobra Kinga za dziesięć tysięcy kamieni dusz. T dwadzieścia mamy za dychę, Churchilla mamy za sześć tysięcy sto. No i dobra, jeżeli nie interesują was pewne nagrody, jeżeli nie będziecie ciułać tych punktów, tylko macie w sobie żyłkę, mm, nie mogę chyba tego słowa użyć, żeby nie było, yy, i chcecie trochę zaryzykować, są oczywiście skrzynki, z, którą, z których lecą losowe nagrody, także rzućmy na to okiem. W moim ekwipunku mamy jakieś skrzynie. I mamy na przykład skrzynia kowalowe, to jest ta moja skrzynka. Zobaczmy, co się uda z niej wydropić. Losowy klucz Steam powinien być, tak myślę. Random C D key. Wait, no. sto pięćdziesiąt? pięćset złotych orłów, come on! Ciekawe, nie, nie, nie sądzę, żeby to było ustawiane pode mnie. Bo jeżeli pewnie będę otwierał te skrzynki, ale tutaj z mojej skrzynki można właśnie ze skrzynki kowalowe wydropić coś takiego. Na przykład mi padło pięćset złotych orłów. Nagroda w trakcie wysyłania. No, no i to mi się wyśle pewnie do jakiegoś tam czasu. A jak widzicie, skrzynia weterana trzeba wykonać w trzech grach od, od Gaijina. Zresztą, ale patrzcie, Red Dead Redemption dwa można stąd wydropić. Wiedźmina Truje. Jakieś itemy do Minecrafta, do Star Conflicta, jakieś yy, Steamowe klucze. Okej, czajmy. Czajmy. Darmowe trzy skrzynie mogę odebrać. Dobra, C D K-e. I tutaj mamy skrzynki za kamienie dusz, tak? A, Xbox mnie nie interesuje. Skrzynia wiedźmińska, co tutaj? Dostępne nagrody, co tutaj mamy? Witcher dwa, The Witcher Blair Witch, Wojna krwi, wiedźmińskie opowieści, Wiedźmin trzy Krew i Wino, The Witcher Enhanced Edition G O G C D K, ok. dwa tysiące kamieni dusz, The Witcher trzy, dodatki, no dużo rzeczy, albo randomowy klucz Steam. Nie oszukujmy się, prawdopodobieństwo wydropienia randomowego kluczu Steam jest największe, bo jest to najtańsza opcja, ale kupmy tą skrzynkę i zobaczymy. Okej. Skrzynia wiedźmińska, to tak dla nas Polaków jest takie bliskie serca, nie? Wiedźmin. Zobaczmy. Kurwa, trzebele, jak wydropię coś lepszego niż randomowy C D key, to się zdziwię. Blair Witch? Eee. No dobra, ej, ale mam C D key do Blair Witcha, tak? Mogę go sprzedać za tyle? Blair Witch? Czekajcie, bo już mi się cebula odpaliła. Na Steamie zobaczyć. O kurwa, patrzcie. dziewięć dych. No dobra, Steam Key Global na Enebie ktoś sprzedaje za czterdzieści pięć złotych, whatever. Dobra, ja chcę więcej na razie tych. Nie, nie potrzebuję tego. Nie, nie będę w tą grę grał. Ale skrzynia wiedźmińska mi się podoba, otworzyłem ją jeszcze raz. Otwórz skrzynię. Come on, randomowy C D key na Steama. Jest, o, mówiłem, mówiłem, także ja miałem farta po prostu, że ten Blair Witch mi wleciał. Random C D key, mogę go sprzedać za stówę. I co to jest? Jakieś Amaleude? Nie wiem, co to za giera. Sprzedajemy. Wartość jednego dolara. Dobra, zobaczmy inne skrzynki. Gothic Universe... Uuu, mają Gothica. G T A pięć, no to już klasyk w sumie. Minecraft Java, Fallout trzy to mam. Mass Effect Trilogy. O, to jest... O, twierdzę tu mają. Dobra, tą skrzynkę biorę. Okej, jestem teraz w sumie podjarany. Otwórzmy tą skrzynię. Mass Effecta mają wszystko. Uuu, random C D key, nie? Na, na Steama. Raczej na pewno. Yy, nie. Cuphead mi wyleciał. O! Strzelę, że Cuphead to jest dobra giera. Będziemy w to ciupać na, na streamach pewnie, na... Na... Ha! Moment, Cupheada wygrałem. Na Twitchu. Twitch to jest nazwa, tak? Twitch. Wrzucamy do ekwipunku na razie. Po odebraniu nagrody będziesz mógł jej sprzedać. Czy na pewno chcesz odebrać tą nagrodę? Tak! Cupheada ludzie wylosowałem. Come on! Chcę jeszcze raz skrzynkę klasyków otworzyć. Za siedemset tych? <clears throat> Zobaczymy. Otwórz skrzynię. Teraz będzie random C D key. Steamowy? Nie. Psychonauts? Ej, też słyszałem, że to jest dobra giera. Za ile to idzie? A, to ten klasyczek z dwa tysiące piątego. Dobra, to już wiem, to już wiem. To nie chcę tego sprzedać. To, to się może nie zwrócić. Także kupujemy.
Tą skrzynię. Rzućmy okiem, co tutaj mi z niej wyleci. <clears throat> Oczywiście w momencie kliknięcia guziku wszystko już wie, tak jakby strona wie, co nam wydropi, tylko ta animacja jest jaka jest. Co, pięć kamieni dusz? No tak. Czy ile? dziesięć? pięćdziesiąt. Okej. pięćdziesiąt kamieni dusz. Sprzedajemy za pięćdziesiąt kamieni, mi się wróciło pięćdziesiąt. To jest, to jest ciekawy scam. Zró- znaczy scam. To jest ciekawy sposób, żeby szybko stracić kasę, mi się wydaje. Spró- w sensie te kamienie dusz. Spróbujmy to otworzyć jeszcze raz. No i znowu, i znowu słaby, słaba nagroda. No to standardzik, nie? No pięć tym razem. Dobra, no to tutaj tracę kasę, a nie ma ten. Yy, skrzynia rekruta. Far Cry, nowy B F pięć, Super Hot. Super Hot V R, przecież uuu. B F jeden to mam, tego nie mam. Doom. Doom, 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 Doom. Kup. Jakbym Dooma dropnął, to już w ogóle będę w niebo wzięty. Bo Dooma chciałem też grać na streamach. Doom. Doom, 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 Doom. Nie wygląda, żebym miał Dooma wydropić. Random C D key. No, Stalker Call of Pripyat tam jest. Zew w Prypeci, ale jaja. Eee, jakiś druid? dwa D Labyrinth Explorer? Nie, dzięki. Dzięki. Postoję. Otworzymy skrzynię klasyków jeszcze raz, a później jeszcze raz wiedźmińską skrzynię. Ale jaja z tym Cupheadem, no. To mi pasuje. Czyli co, teraz jakbym drugi raz Cupheada wydropił pewnie. No random C D key, tak jak mówię. Przeważnie to będzie wypadać, bo to ma największą szansę na to, żeby wyleciało. Jakiś break the web, nie, dzięki. Ju, ju, już nie mam po tym nic. Nie mam po tym kamieni dusz na wydanie. Random C D key. Niestety. No dobra, no ale tak jak mówię, no nic, nic dziwnego, no to... Tak jak mówię, przede wszystkim ta stronka nie próbuje wam wcisnąć kitów w stylu ej, wiecie, tutaj jak zapłacicie dziesięć dolarów, to będzie coś tam i później, i później hurdur i, i tak naprawdę wychodzicie z tego z dziesięcioma centami. Tylko widzieliście, wy-, wygrałem Cupheada. Cuphead, ile kosztuje Cuphead w ogóle? Dobra, save dwadzieścia pięć procent, ale zobaczmy, ile kosztuje Cuphead. pięć dych! pięć dych kosztuje Cuphead. pięć dych kosztuje Cuphead, Blair Witch kosztował też pięć dych, tak? No to come on. Come on, za, zagranie w War Thundera i tak gram w tego War Thundera codziennie, no cóż wam więcej mogę powiedzieć. Pokazałem wam jak to, jak swoje wyniki uploadować. Aha, jeszcze momencik, muszę sobie coś sprawdzić na mailu, bo miał być jakiś giveaway. Jeszcze w międzyczasie jak wysłałem maila, y, do mojego kontaktu, do GameHagu, żeby się dowiedzieć, jak ten giveaway ma działać, o czym za sekundę wam powiem, dostałem maila. Y, oczywiście tutaj wytnę, żebyście nie widzieli nic więcej. Mogę odebrać nagrodę, te pięćset złotych orłów na stronie, bo czeka na mnie w ekwipunku, czyli mogę kliknąć i ją odebrać. Aha, Cuphead oczekuje jeszcze.
A pięćset złotych orłów mogę odebrać i będzie klucz tutaj do tych pięciuset złotych orłów. I ten klucz mogę... Dobra, czyli chyba nawet nie, nie, nie potrzebuję czekać na, <clears throat> na informację, jak ten giveaway działa, bo ja ten klucz tutaj mogę sobie pokazać i ten klucz będę mógł przekazać osobie, która wygra ten giveaway. Dobra, skupmy się teraz na tym, na czym ten giveaway ma polegać. Mianowicie... Yy, moment. Dostałem następnego maila, tak? Czyli pewnie Cupheada mam też do odebrania. Rzućmy okiem, odświeżymy stronkę. Tak jest, dostałem w tym samym <laughs> czasie yy, info o nagrodzie, yy, że Cuphead mam do odebrania, mogę sobie pokazać klucz. Giveaway polega na tym, że wszystkie osoby, które zalogują się przez, yy, przez mój reflink, który macie w opisie filmiku, jeszcze raz przypominam, i stworzą konto na, na GameHagu przez ten reflink. No nie oszukujmy się, jeżeli stworzycie tam konto, pewnie będziecie zbierać kamienie dusz i będziecie próbować rozwijać swoje konto na GameHagu, grając w War Thundera lub w inne gry. Na miesiąc czasu od publikacji tego filmiku, równy miesiąc, ja sobie tutaj podpatrzę, bo będę widział, kto się z tego linku za, zarejestrował, kto uzbierał najwięcej tych kamieni dusz i tej osobie przekażę klucz do tych pięciuset złotych orłów. Bo nie do Cupheada, wybaczcie, jestem, jestem cebulaczkiem, Polaczkiem, Cupheada chcę grać. Także Cupheada sobie zostawię, ok? <laughs> Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ale widzicie, Blair Witcha sprzedałem od razu i, i do tych gierek innych sprzedałem od razu to, co mi tam wypadało z tych skrzynek. Yy, ale, ale te pięćset złotych orłów dodatkowo mogę komuś zafundować. Dobra, i myślę, że ode mnie tyle. Działanie stronki pokazałem yy, wystarczająco, mi się wydaje, żebyście wiedzieli, jak to działa. Jeszcze raz, reflink macie w opisie, żeby się zalogować. Klucz do odebrania skrzynki, z której mi tych pięćset złotych orłów wypadło, wam też może wypaść. Widzieliście. Jeżeli chodzi o otwieranie skrzynek, no to wiadomo, że największa szansa zawsze otwierając te skrzynki to będzie randomowy C D key. Ja miałem farta i wypadł mi Blair Witch, którego sprzedałem od razu i, i, i te randomowe C D K jak Amaze trzy D, Druid, bla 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 i takie tam, jak widzicie, to po prostu od razu odsprzedałem, ale Cupheada sobie zostawię. Cuphead jest fajną grą, oglądałem to parę razy, więc myślę, że będzie nice. Dobra, także róbcie z tą informacją, co chcecie. Ja polecam stronkę osobiście, bo tak jak mówię, osobiście ją sprawdziłem, działa, mamy potwierdzenie od gaijinów, że współpracują z nimi, także to nie jest scam. To wszystko bangla. I tak gracie w War Thundera codziennie, prawdopodobnie. Yy, I możecie te zadania wykonywać. Jak je, jak je rejestrować, wykonanie zadań pokazałem. Wszystko wiecie, wszystko jest teraz w waszych rękach. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!